Dobra, mamy giereczkę, czas coś wygrać. Na tym skinie nie przegrywam i z nowym nickiem też nie przegrywam, także zapraszam do tak zwanego dymanka. Dy, y, my, a, ny, k, a, dymanko. O, akurat na Jukila i na Blue Lake Blue, elegancko, trzeba ich napierdolić. Mój AD carry to 2023 Blackpink. O, ale żeś mi jebał flagę, dzięki za 60 golda. <laughs> Przyszedł mi autosa wybać. Ale debil, dzięki za 80 golda. Mogę spalić flesza, jak go. Not worth. 100 golda za free, essa. Jak chuj to wszyscy, to ja też nie, widzowie, nie idźcie ze dwóch. Zobacz, jak dymam, pierwsza minuta plus 100 golda. Widzisz, jakie jest ruchanko? Jest tak zwane ruchanko. O, Xayah też wzięła Magic Resy, czyli jest git. O to chodzi, elegancko. Zobacz, co się dzieje. Mógłbym spulować wave'a, ale oni będą in time. Idzie tu Karthus. To jak gramy? Ja trochę wszedłem w klipy, ale każde kudo czuję. Widzisz ten movement Szwecja? Widzisz, kurwa? Widzisz ten movement Szwecja? 170 golda. Moja Xayah też mogła do przodu grać trochę. Stary, jest takie dymanko. Cały refillable potion już sobie sfarmiłem. To no. Aha, bo Lekcyc nie zbanował. Nie zbanował, kurwa, Lulu i zobacz, w jakim szoku jest gościu, nie umie grać. A ten śmieć zawsze Lulu banuje, jak na mnie gra. <laughs> Ale go, kurwa, zrucham. Elegancko, kłepsz. Ja tyle dipsa zadałem, Xayah tu nic nie robi. Ten kartusz nie ma HP, bo ja jestem taki dobry, rozumiesz? Ciastko na dwójkę, no chyba to użyję. Mogłem rzucić autosa, jakby użył W we mnie, to bym odfleszował do tyłu i może byśmy go zabili, ale chyba on też by odfleszował po prostu. Więc to jest takie. A, bo my heala nie mamy, bo na level 1 heala spaliła. Elegancko dodżuję Skurakana. No, Jarvan czwarty tu może być, bez kitu. My zabiliśmy topa, więc. Szkoda, szkoda, że zawsze pafujemy do topa! Zawsze pafujemy do topa. Dlaczego ja jestem przeklęty, widzu? Jakbyś miał mnie w teamie, też byś spafował do topa? Ja tutaj, kurwa, tak tańczę z dziwkami, wiesz, o co chodzi? Oglądałeś ten nowy program, Taniec z dziwkami? Ta Xayah jest takim gównem! Jestem przekonany, że jakbym z tobą grał, widzu, to byśmy już dawno zdymali. Tego bota i już byłby koniec gry, oni giną. A wie, ja bejtowałem, ja wiedziałem. Zamknij mordę, nic nie pisz, jestem dziadkiem, mam 25 lat, chuj mi w dupę.
Napisz +1 i nic więcej nie mów. O, trochę unlucky. Oczywiście, zawsze enemy mają więcej szczęścia, no. Chodź tu ty kurwo, ja ci nie odpuszczam. Pa, jeszcze spuluję wave'a? Jakbym odfleszował. Konrad, nie wyzywaj? O kurwa, to Polak. Tragicznie. Jakbym odfleszował tego Jarvana czwartego, to on ginie tam, by the way. Elegancko, dobry roam. Go, go. Go. No czemu on nie gra? Czemu on nie gra? Czemu tak kurwa obsrany jest? Czemu obsrany? O. Gragas! O. A czemu on miał już szóstkę? Co tu kurwa robi Sylas? Chodź geje, proszę. A kto to jest? Adi? Adi?
No elo, ty kurwa jebana.
<laughs> A ja myślałem, że to Odi, nie Odi, że to ten. No kto jeszcze był fanboy Blackpinku? Ten AD... Harpun! Ja myślałem, że to Harpun.
Sorry.
Siema! Spoko, spoko.
Ale
Ale mogliśmy ich zabić 40 razy, wydaje mi się, wiesz?
trudno się trafiło, nie? Co?
Wydaje mi się, że mogliśmy ich zabić 40 razy już.
Ja zintowałem 20 razy Q i nie miałem many. Na początku.
No it's okej, it's okej.
I też ja staram się patrzeć, gdzie jest enemy jungler, co nie? I gdzie jest nasz, to nie zawsze mogliśmy grać aggro.
No.
I no, mógł być na przykład leśnik szybciej, nie?
A, tam kurwa, respektujesz junglera, a co ty?
Teoretycznie.
Ile ty LP masz?
No, ja mam plus 40 na tym koncie.
Mhm.
I mam już 700, no ale mało grałem.
Zoba!
Mam bez flasha.
Dobra, ja nie widzę Jarvana. No ta, ja mam 1000, więc słuchaj lepszego gracza. Nie respektujemy junglera w Plowelo. W nie ma. Rakan top, znaczy Jarvan top. Gramy, Adi, słuchaj, ja cię skieruję, nie bój się. Normalnie ta gra jest free winem.
O, ja go pokuję.
My to zaraz jebiemy ich, pa, ja bejtuję Rakana i możemy zone-shotować kogoś. Trzymaj te piórka jebane.
Many nie mam, ale trzymam, nie?
Mam RK za jednego klipa, dobra?
Jest zero. Maruta.
No to hituj. No my chyba się nie rozumiemy.
A.
Ja chcę grać agro.
Po co mamy ich alinować? Jak my ich na odsysterujemy tak w chuj. Jak ja po prostu ich pokuję i ty ich pokujesz, i oni muszą się.
A. Pa, mam Erkę, ja tu gram.
A ja też mam, ale idzie drużyna nasza, nie? To
No dlatego trzeba im jeszcze przykurwić.
no dajwujemy bez nich, nie?
Jeden?
No i mi zajebał.
Dobrze, dobrze, ty useless będziesz, ty useless będziesz.
Cwaniak.
Ja cię nie shielduję.
Ja jestem dobry, ja później, ja tak kieruję w lejcie, już dwa razy grałem i tak kieruję.
<laughs>
Później, ej, później kieruję, tak szczerze, ja na linii nie umiem, ale później jest git, serio.
Ta, spoko. A zajdziesz do ziomeczków naszych?
Nie, nie, ja wypierdalam, bo nie mam mana ani HP.
Okej.
Tempo. To ja, chujowe to jest. Bez po tempo.
Ta, chujowe.
Klik BOP.
Pa, kurwa, na tego. Ja go kurwę gonię. Dobra, git. Ma flesza, Sylas?
Nie ma.
Uuu. <laughs>
Chyba miał, ale nie ma.
Stary, elegancki kill. <laughs> Zajebałem.
Dobrze, że przy Shurelya to będą grandonować na Shureli, nie?
No to ta.
To tak to zimne ręce, się boję, że w Drakana dostanę już erkę palić insta, to szkoda mi cooldownu.
Ale mi się wydaje, że zrundownować to ich mogliśmy chyba z 5 razy na tym bocie.
To tylko jak ja dostanę w Drakana, a ja nie mam zimne ręce, to ten. To ginę, nie? Bo ma Gracjala i nie mogę kulkar zdodżować.
Stary, ale ja za ciebie zabiję, no.
Jeszcze ma egzosta.
Za rodzinę wezmę wyrok na klatę. Najwyżej umrzesz, no. Ja zabiję Karthusa, co ty boisz się umrzeć?
No oczywiście, że się boję.
A widziałeś, ile ja robię wyjebek na grę?
Tanatofobię mam. Nie, ale ja nie chcę tyle.
<laughs>
Smoka chyba robią? Nie, nie robią.
Nie robię, nie robię.
Jak bierzemy praja cały czas, pod które ich pchamy, to nie mogą grać już, bo jestem OP już. Jak coś.
Pana Rakana, pana Rakana!
A, pcham wave'a i schodzę.
Ona chce tańczyć do rana, siadać mi na kolana.
A mogę plate'a. On sam jest.
Tak, Karthus przyjmie. A, jest tu. Ja go tu gonię z mojego... Potrzebujesz mnie na bocie, czy nie?
Nie, nie, biorę plate'a.
Tak zwany debil.
I to jest dobre. Ja mam R za 15, mam flasha. No.
No my tu gramy, no!
Dobra. Ruta ma Veigar? Jak ktoś może sfollowować?
Ta chuj mnie ten...
Nie? Dobra, dobra. No, Veigar ma pół pod turretem.
Stary, oni nawet Veigara nie mają.
Czy no, Veigar. No Veigar V2 ma nikt to. O kurwa, Sylas nie szuka.
Uważaj, jestem.
Ja mam manę na wszystko.
Okej, masz erkę? Masz, zabijamy go.
No.
Ja go mam, ja go mam. Graj ze mną.
Masz heal, masz heal. On ma wszystko, ma wszystko. Flasha też ma.
Ja tankuję, tankuję.
Nie ma jeszcze.
Okay. No i mój ziomeczek Gragi chyba zabija.
On pod turret pobiegł, czy co?
Ta, on jest dead.
Dobra, mam weź.
Dzięki.
Weź. Mam tempo, bo jeśli możemy pod plate grać, bo ja mam Gale Force.
Ja mam Shurelię i Joanki.
I my gramy bota, gdy mamy ich strasznie teraz.
Okej.
On bez samo... Jeszcze flasha ma chyba, ale ja też mam.
A jakie... Czemu ty masz kurwa plus 40? A minus ile?
No bo ja mam 70% raty. Nie wiem, bo nie przegrywam.
No, ja też nie. Ty, ale no nieźle, jak ty na 700 LP masz plus 40, a ja kurwa męczennikiem jestem jebanym, dostaję plus 25. Minus...
A żeby ktoś miał plus 40, to ktoś musi mieć plus 10, nie?
Żebyś wiedział. To ja jestem tym frajerem. Ej, nie chcesz zejść do bota, na mida?
Kiedyś role się odwrócą. Nie, ja mi się wydaje, że ja biorę turret cały, jak on jest na midzie. Bo ja jeden na jeden go dajwuję.
Dobra, on bez summonerów. Ja idę, Rakana nie będzie, jak coś, to będę pierwszy. Ta, ja biegnę, wchodź!
On tak to go nie zdajwuje, nie? <laughs> 100 do 0 to mu nie zrobię, bo nie mam piórek.
Ty, no myślałem, że go dajwujesz.
Erki, no jak mam dajwuję.
Dawaj, o!
No ty ma wave'a już.
Nie wiem, ale ty jesteś cipa, no i topa mi zabijają przez ciebie. Ty, no nie, ta kurwa tego nie farmi.
No, to prawda. Teraz nie może. On się z zadajwuje raczej. Ma erkę.
No dobrze, to dzięki za 300 złota. O, 55 dostałem, ale oddał? Źle.
No.
Mamerkę.
Ma erkę za 20, ale się wyleczę raczej.
To recallnij, bo mamerkę.
Ja się wyleczę na wave'ie.
A on cię bije przez twoją merkę?
Nie.
No proszę.
Chyba. Ale i tak mam HP. Wystarczająco. Biorę turret i cofam.
A ja bym chciał smoka zrobić, bo Infernal to większy damage. A ty AD carry cały czas grasz, czy tylko teraz tak rekreacyjnie?
Coś w tym jest. Nie, dostałem akurat dwa razy z rzędu.
Okej.
Mam dżungla AD carry ustawione. Bo AD carry OP. Nie no, gram se Jhinem zazwyczaj, ale coś mi Jhina mi zabrali i Zaję wziąłem i Zaja OP taka była.
Jakim dżinem? To najgorszy AD carry jest!
No tak. No tak, ale ja mówiłem sprawdzić, że wypierdalę, jest 1 do 2 gram wtedy i sobie biegasz mapę, nie? I git jest.
No, jakbyś piknął u mnie dżina, no to by mi się mogło wymknąć parę słów, ale Zaja nie masz.
No dobrze, że... A Zaja lepsza jest, to dlatego Zaja teraz pikuję, bo zagrałem dwa razy Zają z rzędu i okazało się, że Zaja jest bardziej OP, więc gram Zają.
No w chuj.
Tylko nie umiem linii grać. No bo to dopiero trzeci raz gram, nie? Jeszcze kiedyś się nauczę.
Dzięki za 300 expa. No tak, przecież ten kurwa Rakan nieudacznik, on zawsze Lulu banuje, bo wie, że kurwa jak gra na mnie, to może dla króla buty wiązać, wiesz, o co chodzi? To go kurwa tak zdymałem, że chuj mu wdziąsło. Essa, żadnym w umie nie trafił, mnie się nie da trafić.
A...
Wiesz, że na mnie kiedyś w gimnazjum mówili dodżownik?
Dodżownik? Ja znam takiego, na którego był nożownik.
No serio. <laughs> Chyba też go znam.
Ja chyba turret całe biorę na micie. No, Karthus nie dostał shutdowna, to git. Teraz nic nie zrobi w tej grze.
A widziałeś nową fryzurę Behave'a?
Ja do topa chyba wyjdę. Widziałem, no.
Co sądzisz?
Myślę, że krzywy garnek miał trochę.
Jeszcze raz?
Krzywy garnek był trochę.
<laughs> Ty stary, odkąd zmieniłem nick i gram Wicket Lulu skinem, wszystko wygrywam. O kurwa, ale żebyś nie zrozumiał mnie źle, tą grę można jeszcze wiebać, a ona jest losable, nie zrozumcie mnie źle, widzowie. Można przegrać, trzeba być skupionym do końca.
A my tu, Heralda 40.
No, jestem.
Oni w bocie jakieś dziwne akcje robią.
Tu może być czerwo, tylko...
Ta. Ja cały czas obserwuję, mam wszystko. Tylko, o, Jarvan bot.
Ja biorę turet cały.
Wszyscy, czwórka, dawaj te złoto. Thank you for the free gold, Habibis. Z kim on gra? Gram z Adim 11, tak Co?
Ej. Bierzemy to. To bierzemy jeszcze.
A, bo ty po cichaczu grasz, czy co?
Halo!
Co?
No nic. Mówię, że bierzemy turet.
Ja pytam, czy ukryte konto masz.
A, no. Znaczy, no ta, no, hidden. To jest.
Gram z Wysek 1.
<laughs> Ale wyjebane mam, że ludzie wiedzą, <laughs> tak szczerze. Po prostu się, nie wiem.
Dobra, ja powiem. Wysek 1337 Elite, kojarzy ktoś? No zabijamy ich obu, weź turet.
No wiem. Wiem, że później kieruję.
Ty, ale ty nie kłamałeś, kurwa!
Ale tylko na linii nie umiem. Co?
Ty nie kłamałeś, że kierujesz.
No tak, ja tylko linii nie umiem grać, bo mi się zimne ręce, bo... I nie grałem teraz, bo 2 godziny scouting robiłem na Behave'a. Żeby wygrać.
Jaki scouting?
No bo gram na Behave'a zaraz.
A.
Za godzinę. Dwie chyba.
Oficjalna?
No.
A, Ultraliga dzisiaj jest?
Je.
I wygrasz?
No. 2 godziny, kurwa, tak się spociłem, żeby scouting na nich zrobić. 2 godziny siedziałem, oglądałem ich gry przed chwilą.
Ja pierdolę, ale nudy.
Sobie notatki robiłem. No nudy, nudy, ale chcę wygrać, nie? Co będę robił, jak do playoffów się nie dostanę?
Dobra. A wy które miejsce macie?
No teraz mamy siódme, nie?
Co? <laughs> Które? A ile jest drużyn? 10 czy 8?
<laughs> 10, 10.
O! Alior Bank siódmi?
No co?
Ja nie śledzę Ultraligi, ale...
Raz się przegrywa, raz się przegrywa.
A Mrozku który jest?
Szósty. Nie, piąty, piąty.
<laughs> Bro!
Ja przegrałem na Mrozka. Ja gram na niego, z jutro gram na niego.
To co się dzieje, że u was tak chujowo w drużynie idzie?
A nie wiem, teraz już nie lepiej. No, na początku underestimate'owaliśmy przeciwników i na wyjebanie graliśmy, a później czokowaliśmy.
A, pokory brakło. Mhm.
Healowałem go. No, brakło pokory.
No, wiem, o co chodzi.
A teraz się stresowałem, tak i czokowałem. Ja i w sumie wszyscy, no nie tylko ja, ale... I trochę przegrywaliśmy jak takie głupie gry, no ale... Wczoraj całkiem spoko zagraliśmy, oprócz tam dwóch rzeczy. Dzisiaj też. W sumie tak jak oglądałem, to nic specjalnego nie robię, nie wiem, jak tam top 2.
Wiem, o co chodzi. No, oni tam pod Prima grają chyba, no.
Ich top jest dobry. No tak, no ale ich top jest dobry, ale... Dwa czempiony wystarczy zbanować, już nie jest taki dobry, nie?
No. Fiora Jax?
No.
Stary, to ja widzę, ten scouting niezły zrobiłeś.
No. Nie no.
To musimy uważać. I one top w sumie.
A wiem, ja Amerykę i Galeforce teraz i Flesza.
Ja mam flasher, no. Ta, raczej free.
My tu gramy.
Nie, to jest... A dobra, Gragasa mamy za plecami.
Ale kurwa, wolne combo dałem.
No weź Gelforsuj to.
Dobra.
A ty nie masz.
Nie mam, że dałem Gale Force F tego, Sylasa, ale tak wolne, że nie było widać nawet.
Ty, no powiem ci, wygrać na Jukila, na Blue Like Blue, tutaj kurwa taki fajra, ty ja chyba jestem w gazie, widzowie! <laughs>
Dobra. Dzięki za gierkę, mam nadzieję, że widzowie to nie 60 mi nie wrzucą konta Alprosa, bo nie mogę wyzywać wtedy. Elo, elo, elo.
Tu są same gity, a...
I nie krzycz na mnie następnym razem, będę się starał.
Nie, sorry, sorry. Nie wiedziałem, że to ty, przecież nigdy bym ziomka nie obraził.
<laughs> Nie no, jajcuję. No.
Trzymaj się, powodzenia na oficjalu.
Jak na autofile i tak nie najgorzej zagrałem, myślę, więc jest okej.
No to prawda, lepiej niż nie jeden AD carry.
Dobra, dobra.
Siemanko, trzymaj się, stary.
Elo, elo. Dzięki za powodzenia, nara. Powodzenia też, no sorki.